Cześć. Odświeżenie Kajka i Kokosza ciąg dalszy. W poprzednich spotkaniach po latach opowiadałem o Złotym Pucharze, tytule, za którym w dzieciństwie nie przepadałem. Uwielbiałem za to Szranki i Konkury zebrane w drugim tomie Złotej Kolekcji. Do tej historii wracałem chyba najczęściej i kiedy przeczytałem ją ponownie, poczułem rozczarowanie to za mocne słowo, ale nie bawiłem się aż tak dobrze, jak się spodziewałem. Zapraszam do oglądania. Dawno, dawno temu, nie tak całkiem daleko stąd, żył sobie książę Wojmił, mocarz kłótnik, ciągle szukający zwady ze swoimi sąsiadami. Jego drużyna wróciła właśnie z wyprawy, mocno obita i w nie najlepszych nastrojach. Być może mieszek złota i popijawa w karczmie nieco by je poprawiły, ale miejscowi chłopi, mający serdecznie dosyć rycerzy biegających im po polach, postanowili skorzystać z okazji i dokończyć to, co zaczął ktoś inny. Wskutek tego zrywu ludowego Wojmił pozostał bez sił zbrojnych, od czego jednak jest rodzina. Książę niezwłocznie posłał swojego wiernego sługę do brata z prośbą o użyczenie mu paru wojów. Tymczasem poddani księcia Mirmiła żyją sobie dostatnie i spokojnie. W opinii Kajka i Kokosza aż za spokojnie. Z nudów najlepsi woje księcia zaczynają chuliganić, za co trafiają do lochu. Tym samym nie są oni świadkami przybycia do zamku sługi Wojmiła, który w imieniu swojego pana prosi o przysłanie mu posiłków. Po przełamaniu oporów Lubawy Mirmił zgadza się wypożyczyć bratu Kajka i Kokosza. Przyjaciele niezwłocznie wyruszają w drogę, która zaprowadzi ich znacznie dalej niż się spodziewali. Szranki i Konkury zaczęły ukazywać się w Wieczorze Wybrzeża w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Łącznie powstały trzysta czterdzieści cztery paski, a więc o sto jeden więcej niż w przypadku Złotego Pucharu. Z bibliografii Janusza Christy zamieszczonej na blogu Na plasterki, polecam, dowiedziałem się, że w dwóch żółtych albumach opublikowanych przez Krajową Agencję Wydawniczą zebrano tylko trzysta trzydzieści odcinków, spośród których sześć zostało narysowanych na nowo. Tyle samo pasków znalazło się w trzyczęściowej edycji Egmontu, ale tym razem aż piętnaście z nich zostało przerysowanych. Jeżeli interesują Was techniczne szczegóły tej edycji, zapraszam do odcinka poświęconego pierwszemu tomowi. Tutaj wspomnę tylko, że ten album jest nieco grubszy, ma dwieście dwanaście stron, a po dwukrotnej lekturze blok odkleił się od kapitałki. Cena pozostała bez zmian, okładkowo dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a ze zniżką na stronie Egmontu lub na Gildii sześćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Zarówno tom pierwszy, jak i drugi są już dostępne w normalnej sprzedaży. Kupujcie, zanim znowu się wyprzedadzą. Album rozpoczyna wstęp Grażyny Antoniewicz, dziennikarki Dziennika Bałtyckiego. Ten tekst wydał mi się miejscami znajomy. Zacząłem więc googlować i rzeczywiście, niektóre przywołane w nim anegdoty można było wcześniej przeczytać w artykule autorki z dwa tysiące ósmego roku. Link znajdziecie w opisie. Posłowie to kolejny świetny tekst Krzysztofa Janicza o powstaniu komiksu, jego kolejnych wydaniach i różnych ciekawostkach. Mnóstwo zdjęć i ilustracji, w tym wstępne szkice Janusza Christy. Nie wiem, ile takich artefaktów się zachowało, ale gdyby ktoś postanowił kiedyś je zebrać w osobny album, kupiłbym bez chwili namysłu. Ostatnie strony to ponownie komplet okładek z wydań K W i Egmontu.
Szranki i Konkury przeczytałem po raz pierwszy w wieku siedmiu, może ośmiu lat. Kajko i Kokosz byli mi już bardzo dobrze znani, ponieważ niektóre z ich późniejszych przygód ukazały się wcześniej niż to wydanie z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Pamiętam, że ta historia strasznie mi się podobała. Dlaczego? Na pewno ucieszyło mnie pojawienie się wielu nowych postaci, na czele z Wojmiłem, którego z nieodgadnionych dzisiaj dla mnie przyczyn uwielbiałem prawie tak samo jak Łamignata. Wydaje mi się jednak, że najważniejszym powodem mojego dziecięcego zachwytu były bójki, pojedynki, szturmy i oblężenia. Tego typu sceny zawsze lubiłem najbardziej, a jest ich tutaj całkiem sporo. Jest tutaj też jeden epizod, który bardzo mi się nie podobał, ale o nim opowiem na końcu. Wspomniałem, że wracając do tego tytułu po latach nie bawiłem się aż tak dobrze, jak się spodziewałem. Z początku nie mogłem zrozumieć dlaczego. Dopiero po dłuższym namyśle dotarło do mnie, że w tym komiksie Kajko i Kokosz nie są aż tak sympatycznymi bohaterami, jak ich zapamiętałem. No bo zobaczcie, z nudów wyruszają wesprzeć Wojmiła w jego niczym niesprowokowanych atakach na sąsiadów. Okej, to jeszcze można wytłumaczyć działaniem na rozkaz swojego księcia, idźmy jednak dalej. Wojowie dopuszczają się po drodze oszustwa, wyłudzając od karczmarza darmowy posiłek. Być może sam autor miał wątpliwości co do tej sceny i dlatego usunął z wydania K F pasek, na którym przyjaciele cieszą się z udanego podstępu. Chwilę później Kajka dopadają co prawda wyrzuty sumienia, a sam karczmarz okazuje się oszustem, ale nie zmienia to faktu, że zachowanie bohaterów było stanowczo mało rycerskie. W dalszej części historii z pewnych przyczyn wojowie zaczynają ze sobą rywalizować. Kajko jest bardziej skłonny do kompromisu, Kokosz natomiast stara się wygrać za wszelką cenę. W pewnym momencie dochodzimy do epizodu, który dzisiaj odbieram jako przekroczenie pewnej granicy. Bohaterów całkiem opuszcza zdrowy rozsądek, kompromisowość Kajka znika, Kokosza ogarnia wściekłość. Oboje zachowują się tak, jakby za nic mieli wieloletnią przyjaźń, w efekcie czego ich życia zawisły na włosku. W imię czego ja się pytam? Obietnicy danej dwóm dziadom? W mojej, jak się okazuje, zawodnej pamięci przyjaźń Kajka i Kokosza była czymś absolutnie niepodważalnym, a oni sami byli w stu procentach pozytywnymi postaciami. Jasne, Kokosz robił różne głupie rzeczy, ale zawsze wynikało to z braku wyobraźni, a nie ze złych zamiarów. Tak przynajmniej to zapamiętałem. A Szranki i Konkury nieco mi ten obraz zburzyły. Przy czym to bardzo subiektywne odczucie i jestem przekonany, że dla znakomitej większości czytelników odbiór tych paru scen będzie całkiem inny. Niezależnie od tego, co powiedziałem przed chwilą, tak samo jak Złoty Puchar, tak i Szranki i Konkury wciągnęły mnie od pierwszych stron. To kawał dobrze napisanego komiksu, przy którym wspaniale bawiłem się w dzieciństwie i całkiem nieźle bawiłem się dzisiaj. Czy przemawia przeze mnie nostalgia? Absolutnie nie. Jeżeli już, to w grę wchodzi prawo inżyniera Mamonia, bo chociaż nie jestem umysłem ścisłym, to mnie też podobają się melodie, które już raz słyszałem.
To oznacza, że skoro wychowywałem się na komiksach Janusza Christy, to może faktycznie oceniam je wyżej, niż gdybym zetknął się z nimi dzisiaj po raz pierwszy. Takiej możliwości wykluczyć nie mogę, ale w przypadku tego konkretnego tytułu wydaje mi się to bardzo mało prawdopodobne. Szranki i Konkury to komiks, który w najmniejszym stopniu się nie zestarzał, ze świetnym scenariuszem, wspaniale poprowadzoną akcją i masą zabawnych żartów. Humor zarówno ten rysunkowy, jak i słowny stoi na naprawdę wysokim poziomie i zaledwie dwa gagi uważam za średnio udane. Zresztą oba zostały wycięte przez samego autora przy okazji wydania przez Krajową Agencję Wydawniczą tej żółtej edycji. Scen, których nie znajdziecie ani w wydaniu K A F, ani w trzyczęściowej edycji Egmontu, jest więcej. Zaraz o nich opowiem, ale najpierw chciałbym poprosić Was o polubienie tego filmu. Jeżeli uważacie, że warto, aby dowiedziało się o nim więcej osób, dajcie łapkę w górę. Wielkie dzięki. Pierwsza usunięta scena to pasek z polowaniem na muchy. Średnio śmieszny dowcip, który niepotrzebnie spowalnia akcję. Być może ten epizod sprawdzał się w wydaniu gazetowym, ale w edycji zbiorczej wydaje mi się całkowicie zbędny. O drugim pasku usuniętym z poprzednich wydań już wspomniałem. Kajko i Kokosz cieszą się z udanego oszustwa. Przywrócenie tego epizodu sprawia, że przejście pomiędzy kolejnymi scenami jest zdecydowanie bardziej płynne, ale cóż, nie stawia on naszych bohaterów w dobrym świetle. Kolejne zmiany odkryjemy przy scenach z emerytowanymi piratami. Okazało się, że w poprzednich wydaniach część pasków wycięto, a część zmieniono. Pierwotna wersja jest dłuższa i moim zdaniem nieco lepsza, nie licząc epizodu z pojawiającym się znienacka trubadurem. Hmm, ja gdzieś już widziałem tego typa. Ostatnia scena, której nie znajdziecie w poprzednich wydaniach, jest po prostu epicka. To trwający sto sześćdziesiąt trzy rundy pojedynek pomiędzy Wojmiłem a wodzem piratów Rangarem. Nie pokażę jej, jeżeli chcecie ją zobaczyć, musicie sięgnąć po to wydanie, moim zdaniem warto. Zanim się pożegnam, pokażę wam jedyny epizod z tego komiksu, którego w dzieciństwie bardzo nie lubiłem. Cały ten fragment należy potraktować jako spoiler, więc czujcie się ostrzeżeni. Na pewnym etapie historii wojowie starają się zdobyć jajo żarptaka. Stworzenie jest przetrzymywane przez niejakiego Chcifora, który zawiera z kokoszem następujący układ. Odda mu jajko w zamian za złote kwiaty rosnące w pobliskim świętym stawie. Cały plan zostaje pokrzyżowany przez Kajka, ale niestety Kokosz zdążył wcześniej zerwać wszystkie kwiaty, ostatnie okazy chronionej rośliny. Przykra sprawa, ale mimo wszystko historia zdaje się zmierzać do happy endu. Wojowie wypuszczają żarptaka, żeby ten żył sobie na wolności i nagle, bez żadnego ostrzeżenia, moje dziecięce serduszko zostało zdradziecko ugodzone w sam środek. Żarptak zginie. Co ty mówisz, pani? Nektarem złotych kwiatów żywiły się złotorybki w stawie, te zaś były jedynym pokarmem żarptaka.
Co tu się... Jak to? Przez Kokosza żarptak umrze z głodu? Nie przypominam sobie, żeby w innych komiksach z tej serii tak wprost i tak poważnie mówiono o śmierci. To strasznie smutne zakończenie tej historii i najczęściej pomijałem cały ten epizod, przeskakując od razu do następnego. W tamtym czasie nie do końca zdawałem sobie sprawę, jakiej ważnej lekcji udzielił mi na tych kilku stronach Janusz Christa. I nie chodzi tylko o to, że każde nasze działanie wiąże się z określonymi konsekwencjami. To było dla mnie wtedy już w jakimś stopniu zrozumiałe. Pewnym odkryciem było natomiast to, że związki przyczynowo-skutkowe mogą obejmować znacznie więcej elementów niż do tej pory sądziłem i nie zawsze są one widoczne na pierwszy rzut oka. Na tym kończy się drugie spotkanie z Dzielnymi Wojami. Trzeci tom Złotej Kolekcji dotrze do mnie lada dzień. Czekam na niego z niecierpliwością. Ostatnia sprawa, spóźnione wyniki konkursu na tytuł cyklu o omnibusach. Za wszystkie propozycje dziękuję. Żadna do końca mnie nie przekonała, ale Majty na rajty bardzo mnie ubawiły, a więc Michaelu, napisz, który komiks sobie życzysz i gdzie mam ci go wysłać. Nagrodę pocieszenia otrzymuje Goose za omnipotencję. Gusie, czy twoje H jest nieme? Mogę ci zaproponować komiks, którego nie wybierze Michael. Proszę o kontakt na Facebooku lub na mailu. Dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć.